Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia. Tam, gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana, a Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku Jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów, te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc, mieli życie w imię Jego. Dlaczego Jan tak podkreśla, że przyszedł mimo drzwi zamkniętych? Dwukrotnie o tym mówi. Drzwi były zamknięte, a on i tak wszedł. Pewnie dlatego, żeby nam pokazać zmartwychwstałe człowieczeństwo, które naraz jest wolne od tych ograniczeń, których my na co dzień doświadczamy. Ale może także i po to, aby nam pokazać Jezusa, który kolokwialnie mówiąc robi co chce. Zamknięte drzwi nie są dla Niego przeszkodą. Może o to idzie w tej Ewangelii przede wszystkim. Żebyśmy zobaczyli Jezusa, który robi swoje i nic nie jest w stanie Mu przeszkodzić. Ani zamknięte drzwi, ani niewiara apostołów, ani ich strach, ani ich zdrada, ani ich grzech.
Jakie to jest piękne, kiedy On dzisiaj do nich mówi, kiedy tchnie na nich i mówi: weźcie Ducha Świętego. To tak jakby podejmował rozmowę przerwaną dosłownie kilka wieczorów wcześniej. W tym samym wieczerniku, kiedy leżał z nimi przy stole ostatniej wieczerzy, mówił: poślę wam pocieszyciela, dam wam ducha. Minęło kilkadziesiąt godzin, są w tym samym miejscu, znowu z nim. I on mówił: no to macie ducha. Mówiłem, że wam go dam. I tak po drodze była ich ucieczka, była ich zdrada, było jego osamotnienie, jego śmierć i grób i ich nieobecność w tych wszystkich momentach. A teraz w tym wieczerniku są ze swoim strachem, ze swoim niedowierzaniem, a Jezus robi swoje. Mówiłem, że dam wam ducha, daję wam ducha. Mówiłem, że was poślę, posyłam was. Genialna jest intuicja niewierzącego Tomasza, który mówi: muszę dotknąć, muszę go dotknąć. W najbardziej konkretny sposób, jaki jest możliwy. Jeśli to rzeczywiście on z ranami na rękach i w boku, to ja tych ran muszę dotknąć. Może to potrzebujemy w tę niedzielę miłosierdzia usłyszeć. Bo my sobie często myślimy o miłosierdziu Boga, o Bogu miłosiernym na swój obraz i podobieństwo. Tak jakby miłosierdzie w Bogu było jakąś cechą, jakąś zdolnością, tak jak my mamy różne cechy i zdolności. Z kilkoma się urodziliśmy, ale większość nabyliśmy. Świadomie, nieświadomie. Są takie zdolności, cechy, które staramy się wypracowywać, podtrzymywać w sobie. Są takie, które zaniedbaliśmy i nam zanikają. I na nasz obraz i podobieństwo często myślimy o miłosiernym Bogu. Jakby miłosierdzie w Bogu to była jakaś cecha, zdolność, którą Bóg ma albo nie ma, w mniejszym albo w większym stopniu. Skorzysta z niej albo nie skorzysta. Czasem jest jeszcze gorzej i myślimy sobie, tu nas niestety nasz język zdradza bardzo. W naszym języku mówimy dać miłosierdzie, okazać miłosierdzie, udzielić miłosierdzia. Tak jakby to było coś, jakiś towar, którym można obdarować. A skoro to towar, to my go próbujemy kupować, zarobić na niego. Tymczasem jednak to my jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga, a nie Pan Bóg na nasz obraz i podobieństwo. W Bogu nie ma rozdzielenia żadnego pomiędzy tym, jaki jest i kim jest.
Miłosierdzie to nie jest jedna z Jego cech, których użyje albo nie, które się w Nim odezwą albo nie. On cały jest miłosierdziem. Dostrzegamy, postrzegamy Boga, nazywamy to w ten sposób, że jest miłosierny, wtedy, kiedy doświadczamy Jego obecności, Jego działania, Jego bycia przy nas w kontekście naszego grzechu, w kontekście różnych naszych nędz, nieszczęść. Dlatego ta intuicja Tomasza jest absolutnie genialna. W środku tych ciemności, w których Tomasz jest w tym momencie, muszę go dotknąć moją niewiarą, moimi wątpliwościami, moją biedą, moim strachem, moim poczuciem winy. Muszę go dotknąć. W tę niedzielę przewodnią, która jakoś nas odsyła z tego takiego ultraświątecznego czasu w naszą codzienność, może potrzebujemy zarazić się od Tomasza tym pragnieniem. Muszę go dotknąć. Muszę go dotykać. Muszę znajdować jego rany i wsadzać w nie palce i zanurzać w nie rękę i kurczowo się ich trzymać w mojej codzienności. Druga rzecz to to, o czym mówi święty Jan w drugim czytaniu. Zresztą pomiędzy Ewangelią a pierwszym czytaniem widzimy, jaki proces nastąpił też w apostołach, jak ich to bycie z Jezusem zmartwychwstałym, który przychodzi do nich mimo wszystko, który robi swoje, jak ich to przemienia. W Ewangelii, która chronologicznie opisuje wydarzenia wcześniejsze przecież niż pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich, oni siedzą w zaryglowanym wieczerniku. To jest zresztą jakieś usprawiedliwienie dla Tomasza. Jak on ma im uwierzyć, że widzieli zmartwychwstałego Pana, skoro drzwi od wieczernika nadal są zaryglowane? Ale w pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich już widzimy tę wspólnotę przemienioną byciem z Jezusem. Nikt nie nazywał swoim tego, co posiadał. Wszystko mieli wspólne, nikt się od nikogo nie odgradzał. Każdemu rozdzielano według potrzeby. A Jan w drugim czytaniu mówi: każdy miłujący tego, który dał życie, miłuje również tego, kto życie od niego otrzymał. To jest doświadczenie, które Jan zapisuje już jako starzec. To jest doświadczenie jego życia. Miłujesz tego, który ci daje życie, a tym kimś jest Jezus, który daje ci życie uparcie, niepowstrzymanie. Nic go nie zatrzyma w tym, żeby do ciebie przychodzić i dawać ci życie. Żeby wyciągać do ciebie swoje zranione ręce, żeby otwierać przed tobą, tak jak na tym obrazie miłosierdzia Bożego, swoje zranione serce. Nic go w tym nie zatrzyma. Masz to doświadczenie, że On zrobi wszystko, żeby ci dawać życie.
Możesz pokazać, w którym miejscu ciebie to doświadczenie już zaczęło cię zmieniać? W którym miejscu to zdanie, które zapisuje święty Jan w drugim czytaniu, jest już o tobie? Każdy miłujący tego, który dał życie, miłuje również tego, który życie od niego otrzymał. I trzecia rzecz, choć trochę w związku z tym, chcę się nią z wami podzielić, bo dopiero dzisiaj, wracając do tej Ewangelii, ją odkryłem, choć tak jak wy znam tę Ewangelię na pamięć. Zazwyczaj czytając tę Ewangelię gdzieś tam w głębi serca, tak się właśnie przejeżdżałem po tej wspólnocie apostolskiej zgromadzonej w wieczerniku, że no właśnie, siedzą nadal za zaryglowanymi drzwiami. To jak ten Tomasz ma im uwierzyć, że widzieli zmartwychwstałego Jezusa? A dzisiaj dopiero dostrzegłem w tym tekście Ewangelii jedną bardzo ważną rzecz. Że owszem, oni siedzą za zamkniętymi drzwiami. Owszem, są mało wiarygodni z tego powodu, kiedy mówią, że widzieli Pana. Ale jednak Tomasz jest z nimi, mimo że im nie uwierzył. Znaczy, z jego niewiarą, z jego wątpliwościami było dla niego miejsce w tej wspólnocie. Nie było tak, że pozostałych 10 go wykopało za drzwi, mówiąc: to jak nam nie wierzysz, jak nie wierzysz w zmartwychwstanie Pana, to poszedł stąd. Dlatego niewierzącego Tomasza jest miejsce w tej wspólnocie. Jak wiele ta wspólnota przez to otrzyma, to jest druga rzecz. To święty Grzegorz Wielki tak ładnie pisał, że koniec końców zawdzięczamy więcej niewierze Tomasza niż wierze pozostałych. Tę dobrą nowinę o Jezusie, który wyciąga do nas swoje pokaleczone ręce, który otwiera swoje serce, mówi: potrzebujesz, wkładaj palec, potrzebujesz, włóż rękę. Możesz mnie dotknąć, wolno ci. Ale to jest jakoś ważne, że w tej wspólnocie uczniów jest miejsce dla niewierzącego Tomasza. Oni nie mają takiego pomysłu, żeby go właśnie wykopać za drzwi, odciąć się od niego, zerwać z nim kontakt. Ze swoją niewiarą, ze swoimi wątpliwościami jest w środku tej wspólnoty. I to tak wiele da tej wspólnocie. Może jest tak, że nie potrafimy dzisiaj otworzyć wszystkich zaryglowanych drzwi w swoim życiu, w swoim sercu, w swoim umyśle, ale możemy dać miejsce temu niewierzącemu, wątpiącemu Tomaszowi i temu, którego każdy z nas nosi w sobie, i temu, który żyje być może obok nas, nieraz bardzo blisko, nieraz pod jednym dachem.
A Jezus przyjdzie i zrobi swoje, bo taki jest. I tam, gdzie stwarzamy okazję do tego, aby Pan dotknął naszej nędzy, naszego grzechu, naszej niewiary, naszych wątpliwości, tam i wtedy przeżywamy święto miłosierdzia. Objawienie tego, co naszym ułomnym językiem nazywamy miłosierdziem Boga. Czego sobie i wam w tę przewodnią niedzielę, posyłającą nas w codzienność, bardzo serdecznie życzę. Amen.